Przychodzi klientka do zakładu pogrzebowego i mówi:
Dzień dobry, dobrze trafiłam. Zakład pogrzebowy.
Dzień dobry pani. Oczywiście. W czym mogę pomóc?
Szukam trumny dla osoby dorosłej. Jest w podeszłym wieku i musimy się przygotować na najgorsze. To takie trudne.
Rozumiem, już teraz składam serdeczne wyrazy współczucia. Jakiś konkretny typ trumny panią interesuje? Rodzaj drewna, kształt, wykończenie?
Wie pan co? Niekoniecznie. Budżet mam niewielki.
To może ta, co tam stoi?
Myśli pan, że w nią wejdę?
Czy to ma być trumna dla pani?
Nie, ale ta osoba jest podobnej postury.
To myślę, że tak, będzie w porządku. Tu jest cena. Należy wpłacić zaliczkę, ponieważ to ostatnia sztuka, a schodzą szybko.
W zasadzie jest dość tania, nada się. Proszę, oto pieniądze. Panowie ją dostarczą na konkretną datę.
Tak, oczywiście. Proszę sobie wszystko pozałatwiać i będziemy w kontakcie.
Dziękuję, do zobaczenia.
Do widzenia.
Wie pan co? Jestem z powrotem. Pozmieniało się.
Tak? O co chodzi? Zna pani już datę? Można było zadzwonić.
No nie do końca. Przyszłam, bo chciałabym zwrotu zaliczki.
Ale jak to? Zaliczka jest bezzwrotna. Chyba o tym mówiłem.
Teściowa jednak wyzdrowiała, a niech ją szlag. Będę ją teraz nękać o te pieniądze.
A ty miałeś kiedyś podobną metodę.
Podobało Ci się? Lajkuj i subskrybuj.